Właśnie przed budynkiem parlamentu, zaraz się zacznie demonstracja antyaborcyjna Fundacji PRO. Gościem fundacji jest działaczka antyaborcyjna z Holandii. What's your name?
Salome Irene van der Wende.
Pani się przedstawiła się. You are child for the rape. Pani jest dzieckiem z gwałtu.
Whether I was conceived in rape?
Yes.
Yes. Yes, my mother was a victim, and I was a victim because she was violently attacked and I was conceived in violence.
Pani mówi, że jej mama została zgwałcona, jest ofiarą gwałtu, tak samo jak ona, i właśnie została poczęta w wyniku gwałtu. Can you continue? Yes?
And the fact that I'm alive, I'm very grateful because I prefer to be alive than in a rubbish heap.
Pani jest bardzo wdzięczna swojej mamie, że jej mama zdecydowała się ją urodzić, bo jak sama mówi, wolałaby żyć niż zostać zabita podczas aborcji.
Whether I was conceived in love with wine and red roses, or whether I was conceived in violence, says nothing about my dignity and value of my life.
Pani uważa, że to, że jest dzieckiem z gwałtu, wcale nie narusza jej godności i ma pełne prawo do życia.
And
Nowadays you are a member of Organization Against Abortion. Dziś jest Pani działaczką organizacji antyaborcyjnej. Mogłaby Pani nam coś powiedzieć o swojej organizacji? Tell you more about your organization.
Yes, the organization that I founded is called abortioninformation.eu, and our board members are all women who have had an abortion, who, like me, regret the killing of our firstborn child.
Your organization is an organization for women which was past the abortion and nowadays is against abortion, yes?
Yes, that's correct.
Pani mówi, że jej organizacja zrzesza kobiety, które poddały się aborcji, zabiły swoje dzieci i dzisiaj tego żałują i są właśnie przeciwniczkami aborcji.
What happened in my life was I was conceived in rape, but then later in life, in my early 20s, I was raped violently. I was being choked to death, and I knew that I had a hundredth of a second left to live or to give myself over.
Pani sama była ofiarą gwałtu, o mało co ją nie zabito i dzisiaj doszła do wniosku, że to jest powód, że dostała drugie życie, które musi poświęcić na czynienie dobra.
And in a whirlwind of events, I was passed from one abortion clinic to another, And I thought I was doing what was best because everybody talked into me on how it would be easier to get rid of my baby. But I awoke in terrible pain and agony, and now the mother of a dead baby, which has haunted me the rest of my life because she was my flesh and blood. There were three people. There was the rapist, there was me, and there was my baby.
Pani w wyniku presji społecznej poddała się aborcji, zabiła swoje dziecko i do dnia dzisiejszego cierpi z tego powodu, że jest matką zabitego dziecka.
And my baby deserved to live.
Dziecko pani niewątpliwie miało prawo do przeżycia.
Just like I should have been allowed to stay alive, my child had that right as well. And I find abortion to be a human rights violation, which is awful, where we dismember, decapitate, or poison children. And it needs to be taken to the ash heaps of history where it belongs, so the blood does not flow underneath our cities with the blood of our babies anymore.
Pani uważa, że aborcja jest potworną zbrodnią. Opisała nam, jak dzieci są zabijane i uważa, że to barbarzyństwo powinno zostać zakazane.
When I saw a picture later of what an aborted child looks like, my child was already quite large, and I saw the pictures where perfectly formed bodies, and even with 8 weeks I saw a picture of a baby of 8 weeks who had rib cage and spinal cord and legs and hands and feet. <sighs> And I saw that and I thought, what have I done?
Pani, kiedy zobaczyła dzieci właśnie w okresie prenatalnym, zdjęcia dzieci poczętych, zrozumiała, że dokonała potwornej zbrodni.
There is a lot of informed consent that is not given, that we women are not aware of when we sign the paper to have the abortion. And I find that abortion is actually built on an intellectual card, a house of cards, because if you look at all the aspects, it's horrendous.
Pani zobaczyła, że aborcja to taki intelektualny domek z kart, który po prostu w środku nie ma żadnej prawdy i wobec faktów się rozsypuje. Thank you very much. Bardzo dziękujemy i idziemy demonstrować wspólnie przeciwko aborcji. And we